Teraz w takich bagnach jestem. Tutaj widzę. Zobaczcie. Co my tu mamy? Sarna, sarna, kozioł, sarna. A jeszcze tu mamy wyosz. Ciężko mi powiedzieć. Ale jakie fajne spotkanie. Cztery, kozioł z tyłu. A tu chyba sarenki. Dobra, niech sobie lecą dalej. A ja w takich terenach siedziały tutaj w tych trawach wysokich. O. Jeszcze jakie ciekawskie. Nie poznają mnie. Może te dwie kojarzę. Taki żart. Dobra. Widzimy się dalej.